Mamy czwartek, a to oznacza, że nowy tydzień zawitał do G T A Online, a wraz z nim nowe premie, zniżki, a także inne pomniejsze aktywności. Wszystko, co wam dzisiaj pokażę, będzie obowiązywać do dwudziestego czwartego września. Zaczynamy standardowo od podium, na którym tym razem znajduje się Albany V S T R. A z klubu samochodowego możecie zgarnąć Obey Telegator S. Do testów za to macie Vapid Retinue, L C C Innovation, Western Wolfsbane, a także Maibatsu Monster City, oczywiście w wersji H S W. Na wystawie znajduje się Annis Minimus, a także D-klasy fabrycznej Walton L trzydzieści pięć. Simeon także odświeżył swoją ofertę i teraz znajdziemy u niego pojazd taki jak Vulcar Warrener H K R, Dinka Verus, Landstalker X L, Inventero Coquetta Blackfin, a także Hijack Ruston. Na złomowisku mamy trzy nowe pojazdy do kradzieży, pierwszym z nich jest Enus Stafford i mamy do czynienia z misją Kontenerowiec. Następnie jest Benefactor Stealing G D, misja M C Tony i Dinka Kanjo S J, misja Duganowie. W szwalni pojawiły się nowe priorytetowe akta i tym razem podwójną kasę dostaniecie za akta sztuki piękne. Przechodzimy teraz do segmentu ze zniżkami. Standardowo oczywiście segment ten otwierać będzie furgonetka z bronią, która dzisiaj znajduje się w tej lokalizacji. Która swoje położenie zmieni, więc warto dzisiaj tutaj zajrzeć. Przypominam, ceny tutaj są mniejsze, nie mają wymagań levelowych, a zawartość rotuje sobie co tydzień. Więc zobaczmy, co ciekawego w tym tygodniu możemy sobie kupić. A więc jest kij baseballowy, nóż, paralizator, strzelba bojowa, railgun, ciężki karabin, granatnik kompaktowy, strzelba tłokowa, sprężynowiec. Zobaczcie, że to jest chyba największa oferta furgonetki w historii. Nigdy tyle itemów nie było naraz! Co się dzieje? Zniżki na pojazdy policyjne miały obowiązywać przez dwa tygodnie, więc mamy drugi tydzień zniżek policyjnych. Więc jest taniej motocykl policyjny, pościgowa Coquetta D dziesięć, interwencyjny Faction, pościgowa Caracara, patrolowy Terminus. Jakby co, zniżka jest dla zwykłych graczy, a G T A Plus ma do odebrania ten pojazd za darmo, całkowicie. Impaler L X Cruiser, Dominator F X Interceptor, Greenwood Cruiser, Dorado Cruiser, Impaler S Z Cruiser, Gauntlet Interceptor, Park Ranger, nieoznakowany Cruiser i Stanier Le Cruiser. I spoza tych pojazdów służbowych jeszcze w Warstocku mamy taniej Titana dwieście pięćdziesiąt D. W Legendary Motorsport zniżki są dwie, pierwsza z nich jest na Pfister Comet Safari, a druga na Nagasaki Strider. W Bida sklepie zniżki są trzy, pierwsza z nich jest na Vapid Slam Truck, druga na D-klasy Hot Ring Sabre i trzecia na Nagasaki Outlaw. I ostatnia zniżka trzydziestoprocentowa jest na kamizelki. Przechodzimy teraz do segmentu z premiami. Zaczynamy standardowo od tego, że akcje społeczności są na premię razy trzy hajs i razy trzy R P. Tryb adwersarza, gonitwa jest na premię raz dwa hajs i raz dwa R P. Tak samo jak wyścigi z serii Pościg. Łapanie przestępców z biura kaucyjnego jest na premię raz dwa hajs i raz dwa R P. No chyba że masz G T A Plusa, wtedy jest to premia razy cztery. Robienie fotek zwierzakom jest na premię raz dwa hajs i raz dwa R P. No chyba że masz G T A Plusa, wtedy jest to premia razy cztery.
Wyzwania policyjne są także na premię raz dwa hajs i raz dwa R P. No, chyba że masz G T A Plusa, jest to wtedy premia razy cztery. I proszę państwa, to tyle.